Halo, halo, czy mnie słychać? Poprzednio transmitowałem na Facebooku, teraz transmituję na YouTubie. Jeżeli ktoś by mi napisał, czy mnie słychać, to byłbym wdzięczny, bo pierwszy raz i nie do końca wiem, czy to wszystko tutaj działa. O, tu na przykład pewnie nie działa. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz. Mikrofon już powinien być słyszalny. A czy gitara jest słyszalna? Czy mnie słychać? Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Szczegóły. Działa. O, super. Witam Iwo. Bardzo się cieszę. Dobrze, dzisiaj miałem to tak, może najpierw jeszcze powiem, kim jestem. Nazywam się Michał Przerwa-Tetmajer, dla tych, którzy nie wiedzą. Jestem gitarzystą, o swoim dorobku nie będę opowiadał, zapraszam na Spotify'a, tam można całą dyskografię przesłuchać, zapraszam na Wikipedię, tam też można poczytać. Zapraszam na moją stronę tetmajer.pl, tam można być na bieżąco z różnymi moimi działaniami. No i też uczę gry na gitarze, w zasadzie głównie się tym zajmuję. I dzisiaj odpowiadam na różne pytania. Nawet już jedno pytanie zostało zadane tuż po poprzedniej sesji na żywo i dotyczy kształcenia słuchu. W jaki sposób gitarzyści mogą kształcić słuch? No, więc właśnie o tym dzisiaj będę opowiadał. Więc tak, zaczynając od początku. Po co w ogóle kształcić słuch i dlaczego uczniowie, którzy uczą się prywatnie, często tego nie robią? Myślę, że często tego nie robią z tego powodu, że po prostu nie mają takich zajęć. Kiedy się chodzi do szkoły państwowej, to ma się osobny przedmiot. Oprócz instrumentu głównego, na przykład gitary, ma się jeszcze dodatkowo na przykład fortepian i ma się zajęcia z kształcenia słuchu. Natomiast osoby, które uczą się prywatnie, takich zajęć nie mają i o ile nauczyciel gry na gitarze nie zwróci na to uwagi i gdzieś nie wplecie między gitarowe ćwiczenia i między repertuar właśnie zagadnień z kształcenia słuchu, no to ta sfera zostaje pominięta. A jest ona niezwykle istotna. Myślę, że jest nawet bardziej istotna, może to będzie trochę kontrowersyjne, co powiem dla niektórych, ale uważam, że kształcenie słuchu jest bardziej istotne niż na przykład umiejętność czytania i pisania nut.
Dlaczego tak twierdzę? Twierdzę tak dlatego, że po prostu znam wielu artystów i też podziwiam wielu artystów, którzy nie pisali nut, nie czytali nut, ale jednak kształcenie słuchu mieli doskonałe. Wiedzieli, jak brzmi akord durowy, wiedzieli, jak brzmi akord molowy, byli w stanie ze słuchu powtórzyć każdą melodyjkę, którą ktoś im zaśpiewał, zanucił, zagrał. Tak, praca w zespole szła wartko, bo wystarczyło, że ktoś zagrał na jednym instrumencie jakąś melodię i inne osoby od razu mogą ją ze słuchu szybko powtórzyć. I też twierdzę tak, ponieważ czytałem bardzo wiele, wiele wywiadów i oglądałem wiele wywiadów z różnymi muzykami, którzy są, powiedzmy, z tej takiej działki muzyków samouków i oni często przyznawali się właśnie do tego, że nie studiowali teorii, że nie czytają, że nie posługują się, że wszystko pamiętają w głowie, że nie potrzebują zapisywać, ale kształcenie słuchu na przykład mają zrobione. Na przykład przykładem jest Tony Rice, świetny gitarzysta bluegrassowy, który właśnie wprost powiedział, że nigdy nie studiował teorii, nigdy nie zapisywał, wszystkiego się uczy na pamięć, ale był jako dziecko na kursie kształcenia słuchu. No, więc bardzo zachęcam. No oczywiście kształcenie słuchu to jest pewien wysiłek, trzeba znaleźć na to czas, trzeba to systematycznie praktykować, ale warto, ta inwestycja się zwraca po wielokroć, wielokroć. Zresztą tak samo jest też z nauką pisania i czytania. Też jest to rzecz, która wymaga wysiłku, żeby się nauczyć pisać i czytać nuty, ale potem ma się dostęp do literatury i z łatwością można przyswajać wiedzę. Więc to też jest rodzaj inwestycji, która dopiero po jakimś czasie się zwraca. Dobrze, no to teraz tak, jak kształcić słuch? Po pierwsze, żeby kształcić słuch, to trzeba nauczyć się nazw dźwięków. No bez tego niestety kształcenie słuchu jest bardzo, no nie wyobrażam sobie, nie znam narzędzi do kształcenia słuchu, które nie wymagałyby znajomości nut, więc tutaj nie będę szczegółowo opowiadał, jakie są nuty. Zakładam, że ci, co wiedzą, to wiedzą, a ci, co nie wiedzą, to po prostu się dokształcą i wrócą do tego wideo <clears throat> trochę później, jak już się dokształcą w kwestii tego, jakie są dźwięki. No, przypomnę tylko, że dźwięki to są pierwszych 7 liter alfabetu: A, B, C, D, E, F, G, A i że pomiędzy niektórymi dźwiękami znajdują się jeszcze dźwięki między A i B jest Ais, Bes, potem jest Cis, Des, Dis, Es, Fis, Ges, Gis, I, As. <clears throat> No i to jest bardzo istotne.
Druga rzecz, której trzeba się nauczyć, to jest budowa gamy durowej i molowej. I oczywiście gamy durowe i molowe występują w odmianach, są jeszcze różne inne skale, no ale od czegoś trzeba zacząć i ja dzisiaj chyba nie będę wychodził poza te dwie, właśnie durową i molową. Myślę, że poćwiczenie tych dwóch skal to i tak już jest naprawdę świetna podstawa dla osób początkujących. Także skala to jest schemat odległościowy, który porządkuje dźwięki w obrębie oktawy. Zawsze taki schemat odległościowy musi dać sumę 12, bo to tyle jest dźwięków w muzyce. W muzyce jest 12 dźwięków i chodzi o to, żeby według konkretnego schematu odległościowego przejść przez te 12 dźwięków. Więc na przykład gama durowa ma taki schemat. 2, 2, 1, 2, 2, 2, 1. Od C 2 do przodu to D, 2 do przodu to E, 1 do przodu to F, 2 do przodu to G, 2 do przodu A, 2 do przodu B, 2 do przodu C. I tak trzeba umieć od każdego dźwięku, na przykład od A, 2 do przodu B, 2 do przodu Cis, 1 do przodu D, 2 do przodu E, 2 do przodu Fis, 2 do przodu Gis, 2 do przodu A. Zachęcam do tego, żeby założyć sobie zeszyt i po prostu w tym zeszycie codziennie napisać sobie parę gam. Ja to praktykowałem latami i mam dosyć w tym dużą wprawę, więc każda gama jakaś tam typu S-dur, SFG, A, S, B, C, D, S, po prostu jest to szybko i jest to dosyć oczywiste, żeby taką gamę zbudować. <clears throat> Molowa gama ma budowę nieco inną i dlatego brzmi inaczej. Ma budowę 2, 1, 2, 2, 1, 2, 2. Od dźwięku C, 2 do przodu D, 1 do przodu S, 2 do przodu F, 2 do przodu G, 1 do przodu As, 2 do przodu B i 2 do przodu C. Tak, osoby, które trochę nie nadążają, to zachęcam do tego, żeby zajrzeć na mojego bloga nauka.tetmajer.pl/blog i tam są dwa artykuły pośród wielu licznych artykułów. Jeden dotyczy właśnie gamy durowej, drugi gamy molowej i tam te wszystkie rzeczy w szczegółach, łącznie z tabulaturą, jak zagrać na gitarze te gamy na kilka sposobów. To wszystko tam jest wytłumaczone. Więc tak, nazwy dźwięków to pierwsza rzecz. Gamy durowe to druga rzecz. Gamy molowe to trzecia rzecz.
I kolejna sprawa to jest to, że te gamy trzeba po prostu śpiewać. Żeby kształcić słuch, żeby kształcić uszy, to trzeba te gamy śpiewać. I akurat dzisiaj mam trochę obniżony głos, więc dzisiaj będę śpiewał je trochę niżej, ale to jest właśnie istotne, żeby mieć świadomość, jaki rejestr naszego głosu jest dla nas wygodny, żeby nie śpiewać tych gam zbyt wysoko i nie męczyć naszego głosu, ani zbyt nisko. Więc tutaj wiele osób będzie w stanie samodzielnie sobie zdiagnozować, jaki jest rejestr naszego głosu, ale jeżeli ktoś nie poradziłby sobie, no to można wtedy z pomocą nauczyciela emisji głosu sobie zbadać, gdzie ten nasz głos funkcjonuje najwygodniej. Ja jak mówię teraz na przykład, no to to jest gdzieś tam w okolicach A, A, C, A, G, A, C, D. Jak mówię, jak ja zadaję pytanie, to D, może jak się jeszcze bardziej, to może E, ale tak normalnie to raczej A, B, B to jest taki dźwięk, na którym mówię dosyć często, A to jest taki dźwięk, na którym mówię dosyć często, więc warto jest właśnie wiedzieć, gdzie na których dźwiękach jest ta nasza mowa. <clears throat> Więc ja będę zaczynał sobie od A i teraz znając gamy, to mogę te gamy po kolei wszystkie śpiewać. Na przykład mam gamę C-dur, to jest dźwięk C i od tego dźwięku C śpiewam zarówno w górę, jak i w dół, ale do granicy mojego komfortu głosu. C, D, E, D, C. Dzisiaj ten komfort głosu mam bardzo ograniczony. Nie będę śpiewał wyżej niż na przykład 2 stopnie w górę. C, D, E, F, E, D, C i w dół C, B, A, G, A, B, C. Mogę to ćwiczyć sobie przy pianinie, mogę to ćwiczyć z gitarą. C, D, E, F, E, D, C, C, B, A, G, A, B, C. I jeżeli zmieniam tonację potem na powiedzmy Bes-dur, na tonację Bes-dur, to zmienia mi się tonacja, dźwięki się zmieniają, ale rejestr mojego głosu zostaje ten sam. B, S, C, D, S, F, S, D, C, B, S, A, G, A, B, S, B, S, C, D, S, F, S, D, C, B, S. I w ten sposób każdą gamę, na przykład teraz Gis-moll.
To jest Gis-moll, akord Gis-moll i śpiewam gamę Gis-moll. Gis, Eis, B, Cis, Dis, F, Is, Gis, Fis, E, Dis, Cis, B, Eis, Gis. I to jest takie śpiewanie tych gam jest super istotne, zwłaszcza właśnie z instrumentem na tle tego akordu, bo w ten sposób poznajemy brzmienie. Jeżeli jestem w stanie, jeżeli coś poznam, to jestem w stanie też potem to rozpoznać, czyli jeżeli usłyszę taką gamę w utworze, to będę w stanie się zorientować, a to jest to, co znam. Znam, bo zagrałem, zaśpiewałem i w ten sposób jestem w stanie rozróżnić, czy utwór, którego słucham, to jest utwór molowy, czy to jest utwór durowy. <clears throat> I potem, jak już mam to, jak już te gamy pośpiewałem, to potem trzeba te gamy też poznać bardziej szczegółowo. Na zasadzie takiej, żeby na przykład w momencie, w którym zagram sobie jakiś akord, na przykład C-dur, i sobie myślę, że chciałbym zaśpiewać trzeci dźwięk z kolei. To jest dźwięk E, albo na przykład szósty. A to jest dźwięk szósty. A, czyli szósty z kolei. Szósty, siódmy, pierwszy, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, trzeci, drugi, pierwszy. Tak? I w ten sposób poznawać tą gamę bardziej szczegółowo. Właśnie poprzez śpiew, poprzez solfeż. I potem, kiedy słucham, i potem przychodzi ten moment taki, że chcę to już wykorzystać w praktyce, czyli posłuchać jakiejś piosenki i zastanowić się, jakie to są, na jakich stopniach są te piosenki. I tutaj posłużę się jakimś przykładem, który po prostu mam w pamięci. Powiedzmy <clears throat> Pink Floyd, Wish You Were Here. Pink Floyd, Wish You Were Here. Jest tonacji G-dur. G, A, B, C, D, E, F, G, F, C, D, C, B, A, G. How I wish. Da, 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 da. Więc już słyszę, że pierwszy stopień to jest G, a how to jest czwarty stopień. How I wish, how I wish you were here. Tak? I to jest właśnie kształcenie słuchu, że ja słyszę melodię i jestem w stanie, śledząc po kolei stopnie gamy, dojść do tego, od którego zaczyna się melodia. W tym przypadku to był czwarty stopień. How I wish. Czwarty, trzeci, czwarty, trzeci, pierwszy, drugi, siódmy, piąty. No i w zasadzie to jest To jest z grubsza wszystko na temat kształcenia słuchu. Oczywiście potem już jest kwestia indywidualna, kto ma, z czym ma więcej kłopotu, czy ktoś ma więcej kłopotu, żeby znaleźć ten swój rejestr głosu, no to wtedy trzeba pomóc go poszukać. Czy ktoś ma kłopot z tym, żeby budować gamy, no to wtedy trzeba w tym zeszycie sobie te gamy konstruować. Czy ktoś ma kłopot, żeby na przykład ze słuchu powtórzyć melodię, no to wtedy trzeba odpowiednio dobierać wystarczająco proste przykłady i zaczynać od bardzo prostych, potem stopniowo podnosić poziom trudności. Często jest tak, że na przykład ktoś świetnie jest w stanie rozpoznać wysokość dźwięku, ale tylko jeżeli ktoś śpiewa, a na przykład już dźwięku zagranego na gitarze nie jest w stanie rozpoznać, bo barwa ma znaczenie. Jedną barwę słyszymy wyraźniej, inną barwę słyszymy mniej wyraźnie. <clears throat> No dobrze. Czy są jakieś pytania dodatkowe poza tym jednym zaległym? Zdaje się, że nie ma pytań. W takim razie bardzo dziękuję za dzisiejszą transmisję. I jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to wysyłajcie mi koniecznie mailem albo przez Facebooka, albo przez Instagrama. I jak się pojawią jakieś pytania, to oczywiście będę odpowiadał w kolejnych transmisjach na żywo. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.